Solenizantom i jubilatom tego tygodnia życzymy wszelkich błogosławieństw. Dziś, jak w każdym ósmym dniu miesiąca, zapraszamy na 18 na nabożeństwo do naszej patronki świętej Jadwigi Królowej. W przyszłą niedzielę, 15 stycznia, po mszy świętej o 11 schola Radosne Nutki zaprasza wszystkich chętnych, a szczególnie babcie i dziadków, z racji zbliżającego się ich święta, do wspólnego kolędowania przy żłóbku Pana Jezusa. Za tydzień trzecia niedziela miesiąca składka na tacę będzie w całości składką inwestycyjną. Dziękujemy za wszystkie ofiary składane na tacę i poprzez ofiaromat przy wyjściu głównym z kościoła, a także liczne wpłaty na konto parafii. Od poniedziałku 16 stycznia wznawiamy działalność świetlicy dla dzieci Przystań. Rodzice potrzebujących dzieci mogą uzyskać informacje i zapisać swoje dzieci za tydzień 15 stycznia w zakrystii po mszach świętych o godzinie 9:30 i 11 lub w czasie zajęć od poniedziałku do piątku w godzinach od 16 do 19. Parafialny Klub Sportowy Jadwiga ogłasza zapisy na półkolonie Ferie z Jadwigą. Turnusy od poniedziałku do piątku w godzinach od 9 do 16 dla dzieci w wieku od 5 do 11 lat. W cenie zajęcia sportowe, rekreacyjne, plastyczne oraz drugie śniadanie i obiad. Zapisy w biurze klubu, gdzie przyjmowane są również zapisy na obóz piłkarski w Maniowach. Szczegóły na ulotkach. Trwa tegoroczna kolenda. Całościowy harmonogram odwiedzin kolędowych jest wywieszony na drzwiach wejściowych do kościoła, a także zamieszczony na stronie internetowej parafii w dzisiejszym biuletynie. Bardzo prosimy, by zapoznać się z nim i zaplanować spotkanie w podanym terminie. Przypominamy, że w tym roku odwiedzamy przede wszystkim mieszkania tych parafian, którzy potwierdzili chęć przyjęcia kolendy i zgłosili ten fakt w parafii. Takie zgłoszenia zbieraliśmy przez cały adwent od końca listopada do świąt. Więcej informacji znajdziemy w biuletynie parafialnym, który jest wyłożony przy wyjściach. W dzisiejszym numerze publikujemy szczegółowe podsumowanie życia parafii w 2022 roku oraz pełny plan tegorocznej kolendy. Prośmy o miłosierdzie Boże dla naszych parafian, którzy w ostatnim czasie odeszli do wieczności. Są to świętej pamięci Grażyna Gruca z ulicy Stachiewicza 27, Maria Kapera z ulicy Opolskiej 69 i Maria Sroka z ulicy Palacha 11. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.